Najwyższa pora na trochę praktyki i stworzenie kolejnej aplikacji w ramach nauki C Sharpa. W tym odcinku pokażę Ci, jak stworzyć krok po kroku kolejną kompletną aplikację, a będzie to popularna gra kółko i krzyżyk w C Sharpie. Stworzymy tę grę jako aplikacja desktopowa w WPF-ie. Jako że będę chciał Ci przekazać same najlepsze praktyki tworzenia takiej aplikacji, postanowiłem podzielić tworzenie tej aplikacji na trzy odcinki. W tym odcinku stworzymy widok główny naszej aplikacji w XAML-u, a w kolejnych skupimy się na logice i działaniu aplikacji. Cześć, z tej strony Kazimierz Pin, witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak zostać programistą .NET. Najlepiej będzie, jeżeli będziesz programował razem ze mną, dlatego otwórz proszę teraz Visual Studio i zapraszam Cię przed ekran mojego komputera. Żeby zaoszczędzić trochę Twojego czasu, pominąłem już implementację podstawowych klas szablonu MVVM oraz instalację biblioteki Metro MahApps. Jeżeli interesuje Cię opis dokładny tej implementacji, to odsyłam Cię do wcześniejszego filmu, gdzie tworzyłem kalkulator w WPF-ie. Tam też opisałem cały nasz szablon, który już tutaj został zaimplementowany. A są to takie klasy jak Relay Command, następnie Main View Model, gdzie implementujemy po prostu interfejs INotifyPropertyChanged. Drobne zmiany w widoku, tak żebyśmy tutaj używali okna Metro Window. Tak samo w Code Behind. Tutaj dziedziczymy po Metro Window i tutaj ustawiłem również jako data context nasz Main View Model. I w App XAML mamy jeszcze ustawione style pod Metro MahApps. Jeżeli teraz uruchomię naszą aplikację, to w tym momencie tak ona wygląda. Dobra, na początek w ogóle zastanówmy się, jak chcemy, żeby nasza aplikacja wyglądała. W tym celu zrobimy szybki szkic w Paincie. Czyli na pewno będę chciał podzielić ekran na dwie części. Po lewej będzie plansza do gry. Będzie tutaj można zagrać w polu 3 na 3, a po prawej stronie tutaj dodamy na górze przycisk nowa gra. Później będzie też przycisk resetuj, tak żeby zresetować wszystkie informacje o poprzednich rozgrywkach. Tutaj będą różne komunikaty w tym miejscu. No i tutaj na samym dole będzie tabela z historią rozgrywek, czyli będzie napisane, czy wygrało tutaj kółko, czy krzyżyk i tutaj będzie można porównać wcześniejsze gry. No i tutaj wiadomo, nie, na planszy będzie można sobie zagrać w kółko i krzyżyk. Ruchy będą naprzemienne. Raz będzie zaczynało kółko, innym razem będzie zaczynał krzyżyk. No i tak to wygląda, tak to będzie wyglądało w skrócie. Możemy zatem przejść do implementacji.
Czyli na początek przejdźmy do okna Main Window. Podzielimy sobie naszego grida na kolumny i na wiersze. Kolumn będziemy potrzebować 3. Także raz, dwa, trzy. I będziemy chcieli, żeby druga kolumna miała szerokość automatyczną. I tutaj sobie tylko wyświetlimy taką kreskę, żeby tak jakby oddzielić ten lewy ekran od prawego. No i tutaj nic więcej już nie potrzebujemy. Czyli w tym pierwszym gridzie dodamy planszę do gry, która będzie składała się z trzech kolumn i trzech wierszy. Także stwórzmy sobie taką siatkę. Tutaj trzy kolumny i poniżej trzy wiersze. I w każdym takim wierszu będzie label, czyli etykieta. Na początku sobie dodamy jakieś style, które zaraz stworzymy. Będzie to styl o nazwie board label. Każda etykieta będzie musiała mieć oczywiście content zbindowany z viewmodelem. A będziemy to robić tak, że żeby nie tworzyć tak jakby dziewięciu osobnych właściwości, stworzymy sobie po prostu tablicę dwuwymiarową, czyli tak samo jak wygląda nasza siatka. No i będziemy przetrzymywać w tej tablicy wszystkie wartości, czyli na przykład pole 00 to będzie tutaj, tu będzie pole 01, 02, tutaj będzie 1, 0, 1, 1, 1, 2 i tak samo tutaj, nie? 2, 0, 2, 1, 2, 2. Te informacje o tych naszych etykietach, czyli czy w danym polu jest kółko czy krzyżyk, będzie przechowywane w takiej tablicy dwuwymiarowej, którą sobie stworzymy w kolejnym odcinku. Także na tą chwilę tylko tutaj dodamy bindowanie. Ta nasza lista będzie nazywała się board i będziemy się tutaj odwoływać do konkretnych pól. I oczywiście do właściwości content tego pola. Czyli tutaj mamy powiązanie z polem 00, w tym miejscu mamy 00 i ono będzie powiązane z tą naszą tablicą dwuwymiarową i z jej polem 00 i właściwością content. Następnie podobnie zrobimy z właściwością isEnabled. Tak samo w tej tablicy będziemy przechowywać te informacje, tylko teraz już w właściwości isEnabled i podobnie będzie z background. Także wszystkie te informacje będziemy trzymać w tej naszej tablicy. Dobra, także to możemy zamknąć. Potrzebujemy teraz stworzyć styl, który tutaj użyliśmy. Także przejdźmy tutaj na górę. I tak jak to robiliśmy wcześniej, musimy tutaj dodać resources.
I wewnątrz tych resource'ów dodamy nowy styl o kluczu board label. Będzie to styl dla labela i będzie on bazował również na labelu, także static resource xtype label. OK. No i będziemy teraz tu ustawiać te wszystkie właściwości. Także najpierw ustawmy wyrównanie w poziomie i chcemy, żeby to było wyśrodkowane. Tak samo w pionie, czyli Vertical Content Alignment. Ustawimy tutaj również kolor obramowania, które za chwilę będziemy ustawiać, czyli border brush white, font size. Tutaj musimy dużą czcionkę ustawić, żeby to ładnie wyglądało, także myślę, że coś około 70. I ustawimy również font weight bold. My będziemy w naszej aplikacji blokować tak jakby te pola, które zostały już kliknięte. No i wtedy ich czcionka zmieniłaby się na taki kolor, taki szarawy. Jeżeli chcemy temu zapobiec, to musimy tutaj również ustawić triggera, który będzie nam tak jakby zmieniał ten kolor na biały, jeżeli ten label będzie zablokowany. Także dodamy takiego triggera. Właściwość is enabled. Jeżeli ona ma wartość false, to chcemy, żeby została ustawiona czcionka, a właściwie kolor czcionki na biały. OK. Także możemy wrócić do naszej etykiety i musimy tutaj zrobić jeszcze jedną rzecz, ponieważ chcemy jeszcze obsłużyć tutaj zdarzenie kliknięcia na tej naszej labelce. No i tutaj nie wystarczy wpisać command i przypisać do odpowiedniej komendy w ViewModelu, ponieważ to nie jest button, to nie jest przycisk, tylko to jest etykieta. Także żeby tutaj obsłużyć inne eventy, to musimy to zrobić trochę w inny sposób. Także żeby to zadziałało prawidłowo, najpierw musimy sobie zainstalować nowego NuGeta. Jest to Microsoft XAML Behaviors WPF. Także zainstalujemy najpierw tego NuGeta. OK, został on zainstalowany. Następnie w naszym widoku musimy dodać nowego namespace'a. Może to być na przykład i. I tutaj musimy ustawić behaviors. To znaczy HTTP Microsoft.com przez XAML przez behaviors. W ten sposób. Dobra. I teraz możemy się odnieść do tego namespace'a i obsłużyć sobie event. Także i, czyli to jest ten namespace, który teraz dodaliśmy, dwukropek i tutaj już mamy podpowiedzi, to znaczy, że nasz namespace jest prawidłowy. I wpisujemy interaction, triggers i podpinamy się teraz pod odpowiedni event, to znaczy event trigger, event name. My chcemy podpiąć się pod event mouse left button down i tak samo tutaj możesz podpiąć się pod każdy inny event, czyli zdarzenie tego labela. Tak? I teraz tylko musimy zdefiniować, z jaką komendą chcemy się powiązać. Także invoke command action command i tutaj już tak jak to robiliśmy wcześniej, czyli binding board click command, board click command, OK. I będziemy tutaj chcieli przekazać parametr command parameter 0, 0, czyli tutaj ten nasz indeks w naszej tablicy. OK. Nie mamy żadnych błędów, także potrzebujemy 9 takich etykiet dla każdego pola na naszej siatce. 9. Dobra, i teraz tutaj tylko musimy dostosować te indeksy, czyli zaczynamy od 0, 0. Następnie mamy indeks 0, 1 i tutaj musimy jeszcze dodać kolumnę grid column 1 i tak samo tutaj ten parametr jeszcze musimy zmienić, ok. Następnie będzie kolumna druga 0, 2, 0, 2 i 0, 2. Później przechodzimy do pierwszego wiersza 1, 0, 1, 0, 1, 0. Tak samo tutaj. Kolumna pierwsza i wiersz pierwszy, czyli 1, 1, 1, 1 i tak samo tutaj. Tutaj mamy dalej wiersz pierwszy i kolumnę drugą, czyli 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 i przechodzimy do ostatniego wiersza, czyli wiersz drugi. Tutaj kolumna nam nie jest potrzebna, czyli 2, 0, Wiersz drugi, kolumna pierwsza, czyli 2, 1. Tutaj będzie dalej wiersz drugi i kolumna druga, czyli jesteśmy już tutaj w tym ostatnim naszym polu. Ok. No jeżeli teraz uruchomimy naszą aplikację, to tutaj jeszcze nic nie będzie widoczne. A my tutaj chcemy, żeby widoczne były te takie pola i żeby było wiadomo, że to jest siatka 3 na 3. Także musimy dodać tutaj jeszcze jedną rzecz, a mianowicie takie obramowanie, tylko nie z każdej strony, tylko właśnie z niektórych stron. Czyli na pewno chcemy, żeby tutaj to nasze pole na środku miało obramowanie z każdej strony o grubości na przykład 2. Czyli tutaj będziemy mieli już to obramowanie. I teraz jeszcze musimy dodać w tym miejscu obramowanie. Także przechodzimy do tego pola. To sobie może jeszcze najpierw skopiuję. Przechodzimy do tego pola. I tutaj będzie margines 2 z lewej strony, z góry 0, z prawej strony znowu 2 i z dołu 0. Dobra. Następnie tutaj chcemy znowu z lewej strony 2 i z prawej strony szerokość 2. OK. W tym polu chcemy mieć odwrotnie, czyli z lewej strony 0, z góry 2, tutaj może być 0 i z dołu 2. I tak samo w tym polu. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. I jak widzisz, tutaj nam się utworzyła taka ładna siatka, którą właśnie chcieliśmy mieć. Także nasza siatka jest gotowa i możemy przejść do dalszej implementacji, czyli do drugiej kolumny. I tutaj po prostu wstawimy sobie taką pionową kreskę, tak żeby oddzielić to naszą lewą stronę aplikacji od prawej. Także kolumna pierwsza. Ustawiamy tutaj pozycję pionową i tutaj będzie separator. I musimy mu tylko ustawić odpowiedni styl. Także static resource x static toolbar i separator style key. Zobaczmy, jak to wygląda. I jak widzisz, tutaj jest taka pionowa kreska. Dobra, zatem pozostało nam jeszcze do zaimplementowania ten prawy panel, także dodamy sobie tutaj kolejnego grida. Będzie on się znajdował w kolumnie drugiej i potrzebujemy tutaj stworzyć dwie kolumny oraz cztery wiersze.
Pierwszy wiersz będzie miał wysokość powiedzmy 70, drugi i trzeci, w których będą te nasze komunikaty, będzie miał wysokość auto, tak żeby to się ładnie dostosowało. No i ostatni wiersz będzie dopasowywał się do ekranu, który pozostał. Także na początek dodamy sobie dwa przyciski. Pierwszy to będzie nowa gra. Nowa gra i tutaj od razu mu ustawimy odpowiednią komendę w ViewModelu, także binding new game command. OK, i drugi przycisk to sobie skopiuję, to będzie przycisk reset i tutaj będzie reset command i oczywiście kolumna pierwsza. Także tu mamy te dwa przyciski. Możemy sobie dodać od razu style dla przycisków. Czyli tutaj dodamy nowy styl dla wszystkich przycisków, ponieważ tylko dwa będziemy mieli. I ustawimy mu jakieś marginesy. Margin, wartość 10 na przykład. I ustawimy również font size, żeby ta czcionka była troszkę większa. Niech to będzie może 20. O, całkiem fajnie to wygląda. Dobra, czyli mamy dwa przyciski i potrzebujemy jeszcze ustawić dwie etykiety na komunikaty. Także zbindujemy tutaj sobie z ViewModelem content, czyli binding. Tu będzie informacja tak jakby o ruchu, czyli na przykład czy teraz ma ruch kółko czy krzyżyk, żeby tutaj była informacja z boku. Czyli turn info. Ta etykieta będzie w pierwszym wierszu i będzie zajmowała dwie kolumny. OK. I podobnie będzie z naszą drugą etykietą, tylko tutaj będą wyświetlane informacje ogólne o grze, czyli game info i to będzie w wierszu drugim. Dodamy sobie również od razu style dla tych labelek, żeby było szybciej. Skopiuję to sobie z buttona, także label, tutaj również będzie label. Margines 10 może zostać, czcionka 20 może zostać, ale chciałbym tutaj jeszcze wyśrodkować w poziomie te komunikaty, także horizontal content alignment center. Tutaj to jeszcze przebuduję, ponieważ coś mi tutaj wyświetla jakiś błąd. Ok, dobra, po przebudowaniu już wszystko jest w porządku, także wróćmy do implementacji. Także labelki mamy i ostatni element, jaki nas tutaj interesuje, to nasza tabelka, także użyjemy data grid.
Item source ustawimy, czyli źródło to będzie nasza lista w ViewModelu o nazwie GamePlays, czyli tutaj będziemy wszystkie tak jakby historyczne informacje o grze wypisywać, czyli jeżeli wygra na przykład kółko, to tutaj będzie odpowiednia informacja i tak samo jeżeli chodzi o krzyżyk. Także tutaj mamy grid row 3. Tak samo chcemy, żeby nasza tabela zajmowała dwie kolumny. Może ustawimy już tutaj te style, żeby nie tworzyć tam dla jednego data grida nowego stylu. Także is it only na true i auto generate columns na false. OK. I teraz wewnątrz tutaj sobie tylko wygenerujemy jeszcze kolumny. Pierwsza kolumna to będzie może po prostu jakiś numer, tak żeby to się ładnie po kolei wszystko wyświetlało. Także data grid text column binding i to powiążemy z właściwością number tej naszej listy gameplays. OK, tutaj będzie jakiś nagłówek, niech to będzie po prostu rozgrywka. I potrzebujemy trzy kolumny. Pierwsza to będzie rozgrywka, w drugiej będą informacje o X, czyli jeżeli wygrał, to tutaj będzie wygrana, jeżeli przegrał, to będzie przegrana. I tak samo tutaj dla kółka. Powiążemy to z odpowiednią właściwością, czyli sign x info i tak samo tutaj sign o info. No i w zasadzie tyle wystarczy. Oczywiście tutaj byśmy mogli dodawać jeszcze jakieś inne dodatkowe informacje, ale nas na tą chwilę tylko interesują te trzy kolumny, ponieważ chcemy tylko zaimplementować taką podstawową wersję tej naszej gry. Także spróbujmy tą grę jeszcze uruchomić. I tak to wygląda w tej chwili. Czyli tutaj mamy siatkę, przycisk nowa gra, przycisk resetuj, który dodatkowo resetuje tą naszą tabelę. Tutaj będą wyświetlane odpowiednie komunikaty. No i tutaj właśnie będą te informacje o wszystkich rozgrywkach.
Także udało nam się stworzyć całkiem ładny widok dla naszej gry. Pozostaje nam teraz tylko zaimplementować całą logikę aplikacji, ale tym zajmiemy się już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ten film Ci się spodobał. Jeżeli tak, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, zapisz się na darmowy newsletter, gdzie co tydzień dzielę się wartościowymi materiałami, w szczególności dotyczącymi C Sharpa i platformy .NET. Nie ominą Ci też wtedy żadne nowe materiały i bonusy. Zapisy są darmowe, a link widoczny jest również w opisie pod tym filmem. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym materiale.